It was very difficult to play. She's from Poland, and I had to be louder than all the people here while I during the match. So first of all, I want to congrats to Paula. It was good match today, and um, she played very great all the tournament. <laughs> um,
A więc może
one, two, this works.
this one works.
Yeah. Um, it's my first uh, tournament, twenty-five thousand. I won first tournament and I'm so happy. Um, it was nice to play here.
Ja bym się wstrzymał do tej hali, bo, bo od trzech lat no, troszeczkę takich nas małych rozczarowań tu spotyka. Mówię nas organizatorów, bo, bo, bo ludzi z zewnątrz jakby to zupełnie nie interesuje. Oczekują, że wszystko się uda, że wszystko będzie wspaniale, ale no, są rzeczy, których nie da się po prostu przeskoczyć i, i przez te trzy edycje, które, które już rozgrywaliśmy na, na tym nowym obiekcie, borykaliśmy się właśnie z tymi problemami, także za wcześnie troszkę mówić jeszcze o podnoszeniu puli nagród. Niech ten obiekt prawdziwie stanie się kompletny, wtedy będziemy negocjować i, i prosić sponsora o ewentualnie podniesienie puli.